Witam, jestem w Lord Zagrajmy, a to jest mój drugi let's play. Pierwszy zacząłem z Minecrafta, a to jest drugi z Heroes Might and Magic 6. Tą grę dostałem... O, gryfy. Nie no, nieważne. Tą grę dostałem na święta, wczoraj. I ogólnie tylko trochę przeszedłem tej gry. Nawet pierwszej misji nie skończyłem, ale sprawdziłem. O, mogę nagrywać? Jest cały ekran? O, jest cały ekran, ej, ale fajnie mogę nagrywać. Oczywiście tu mam moją taką... No, taką ikonkę, nick, poziom, PD, wiadomo. I fajna gra ogólnie. Kampania. Zguba gryfów. Powtórz mapę. A ja napiję się kakao w tym czasie. Synowie pokutują za grzechy ojców. Dobra, i zaczynamy scenkę.
Książę Paweł z rodu Gryfów, zbrodniarz, morderca kobiet i dzieci.
Ale dziwak.
Paweł chce krwi moich braci. Paweł dostanie.
Unga bunga, unga bunga.
W żyłach orków płynie krew demonów. Togrul wzywa władców demonów krwią Togrula. Przybywajcie, dzieci Urgasza, pomścicie Togrula i jego plemię. Twój gniew jest wielki i silny, Paweł. Twoja prośba została wysłuchana.
Dziękuję.
Przyjmuję twą ofiarę.
Ale brzydki.
Jam jest Aryban, książę nienawiści, wierny sługa władcy Urhekala.
Cześć.
Twa dusza należy teraz do mnie.
Nie, zaczekaj, zaczekaj, nie.
Zabić księcia Pawła i zrównać z ziemią jego kraj. I napełnijcie serca wrogów goryczą bólem niemocą.
To na pewno wam się nie uda.
Wali głową w ziemię. Hej.
Sławoju, słyszałeś doniesienia o demonach na granicy? To na co czekasz?
Przestań, ciociu Sultano. Ktoś wypił piwo, zobaczył żywiołaka ognia i bajeczka gotowa. Nie było tu demonów, odkąd to król sprzedał swoją duszę 2 dekady temu.
Aha.
Nie traktujesz poważnie swych obowiązków. Jako książę musisz dążyć do prawdy i walczyć z demonami, jeśli się pojawią.
Aha.
Dobra, zrobię objazd po kraju w pogoni za duchami.
Nie. Nie pozwalaj się. To twoja ciotka. Sinodziowy mówi. A ja nie chcę. A. Dobra, trochę przybliżę. I to nasza postać. Książę Solwol. Mamy 25 łuczników i 20 kuszników. Naszym pierwszym wrogiem będą wilki oczywiście. Zaatakuj. Podpowiedź. Gdzieś mam podpowiedź. Oczywiście lepiej wygląda. Ta część lepiej wygląda niż ta piątka, którą miałem. Ej, 5 mu zabrałem, lol. Ale był boom headshot. I to są fajne scenki, ogólnie fajne animacje. Polecam tą grę. Tura druga. Ogólnie wszystko po polsku. Ała. No lol. Nie bij mnie. Ała. Zginiesz. Biedny pies. Nie no. Dobrze ci tak. Dźgą natury. Ale najgorsze jest to, że bohater w tej części nie wali. Nie, i te głosy tych wszystkich brzmią jak głosy dzieci. O dobra, wygraliśmy. Powtórz. No i was co czy ja właśnie powtórzyłem? Kurde. Ja powtórzyłem! Jestem zły! Dobra, wybaczcie za to. Ała.
No zrób dźgy. No, dobry włócznik. Ogólnie robią to samo, ja też robię to samo. Sorry, w wcześniejszej części tam było ten. Okej. Ej. Zamknij. Ruda. Tu mamy rudę. A tu będą lepsze psy. Tutaj mamy jakiś artefakt. Czarodziejska koniczyna. Artefakt. A nie, to nosi. Będziemy mieć ogólnie więcej tej szczęścia. Doświadczenie ja najczęściej biorę. Nie no, doświadczenie ja w tej misji biorę, no bo...
Pamiętaj o Togrulu, Sławoju. Pamiętaj, że jego odwet kosztował życie twojego ojca. Jeśli tam są demony, to znajdź je. Zacznij od okolicy. Przeszukaj każdy gaik, każdą wioskę.
Aha, fajnie. Dam radę. A budowniczy, damy radę. No i te czarne psy zajmują 4. No, te zajmują 4, mówiłem. Zginie jeden. Ciekawe, czy są na YouTubie let's playe z tego, z Heroesa szóstki. Bohatera szóstki. Haha, czarny wilk umarł. Boom, headshot! No. Ogólnie zdradzam fabułę. Demony się tu pojawią. Demony się tu pojawią. Zginie. Dobra, zginą. Nie, nie powtórz. O, jak to.
No i gdzieś tu będą takie, co leczy. Będzie taka kobieta ogólnie. No ja cię! No dobra, zdobyliśmy tartak. Codziennie będziemy zdobywali te drewno. A demony? Wiedziałem. Mamy... Tak, gdzie się do nas przyłączą. Lol, co ja zaznaczyłem? Nie chcę. A dobra. Mamy 36 gwardzistów, 30 kuszników i 12 kapłanek. No i teraz będzie cutscenka oczywiście, znając Heroesów. Co kilka... Kurde, ale... Co się stało z jego okiem?
Demony! Na światłość Elerata Sveltana miała rację. Są tutaj i walczą z orkami? A oni to skąd? Sinodzioby, leć, powiadom swą panią. Śpiesz się, cioteczko, jeśli chcesz skosztować demonów. Ja nie będę czekać. Ha!
I ogólnie mamy pierwsze starcie z demonami. I pierwsze starcie z Sakkubem. No, na hita ją ściągnąłem. To jest ogólnie niszczyciel, on jest wkurzający, a to jest maniak, on jest jeszcze bardziej wkurzający. Nie, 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 ona nawet... Co ja zrobiłem, lol! Może maniaka wezmę? Nie, weź mnie, weź mnie. Niszczycielu, weź mnie. Ja nie chciałem, naprawdę. No. O lol! Ale to była scenka, kurde. Tak, gdyby było coś takiego jak zamiana. Zamiana. Niszczycieli byłoby...
Cios w plecy, yo! Ulecz go. Ogólnie ona może leczyć. Tak to fajny. Fajny jest ten efekt. Tak. I fajny. No jest animacja, kiedy pada maniak. Lol, co ty robisz? Wiedziałem, ostatnia jednostka zawsze musi się pchać. No. Maniak demonów. Ej, ile my... PŻ! Nie, co ja?
Niech ojciec nieba rozjaśni drogę.
PD.
Jestem Sfeltana, namiestnik księstwa Gryfa, a to książę Sławoj, syn Pawła.
Niech Matka Ziemia da siłę. Jam jest Kral, watażka klanu Białych Włóczni z Wyspy Czerwonych Czaszek. Skąd namiestnik zna powitanie orków?
Cześć.
Znam wasze zwyczaje lepiej niż wy nasze. Jakim prawem wkraczacie w nasze granice?
Minuta.
Demony napadły plemię, porwały potężną szamankę, Nestorkę Ulach. Wódz demonów nosi imię Togrul, pogromca Pawła.
No właśnie ten.
Orkowie śledzili, aż dotarli tutaj.
Wiemy o tym Togrulu. Nam też przysporzył cierpień. Jeśli przybywasz po jego kości, to wiedz, że zostały skruszone, poddane puryfikacji i rozrzucone.
Togrul, ach, powrócił duch Togrula. Wypaczony, zniszczony ogniem Szeogu.
Watażko Kralu, to nasz wspólny wróg. Może połączylibyśmy siły.
Orkowie naradzą.
Co cię tak poruszyło, ciociu Sfeltano?
Przemówiłeś bez porozumienia, bezmyślnie.
Ciociu.
Tylko sugerowałem.
Co?
Sugestie czynią żebracy i ladacznice. Książę nie sugeruje, tylko decyduje.
Och, przestań. A co z dyplomacją?
Oni wtargnęli na twą ziemię, czerpią z twoich plonów. To już nie czas na dyplomację.
Aha.
Nie ufaj Sławoju i szczególnie orkom. Ale gdy słowo się rzekło, to trzeba go dotrzymać.
Kra!
No, to powodzenia. Ja muszę bronić zamku.
Papa. Dobra. To jest koniec tego odcinka. Na razie papa. I niech firmy telekomunikacyjne was nie zabiją.